Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie powiem sobie troszeczkę, jak będziemy mogli totalnie za darmo odblokować nowy ekran wczytywania do Fortnite. Jednak jeszcze przed filmem to prosiłbym Ciebie o łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a teraz lecimy do filmu. A więc generalnie ekran wczytywania, o którym jest mowa w dzisiejszym filmie, widzicie teraz na ekranie. Przedstawiam kilka lam uciekających z punktu zerowego, który ostatni raz widziany był w sezonie piątym rozdziału drugiego. Jednakże obecnie jest on pod wodą na środku mapy w zalewie zastoju. Ale jak będziemy mogli go zdobyć za darmo? To bardzo proste. Najprawdopodobniej każdy, ale to dosłownie każdy, po pewnym czasie na swoje konto otrzyma po prostu takowy ekran wczytywania, który będzie mógł wyposażyć bądź też odebrać. Dostanie go każdy gracz, który posiada obecnie konto Epic Games oraz ma zainstalowanego Fortnite'a. Ponieważ jeżeli ktoś powiedzmy założy konto w przyszłym sezonie czwartym rozdziału trzeciego, to takowego ekranu wczytywania już nie musi odebrać. Dlatego swego rodzaju będzie ono unikalne i po prostu chciałem was tutaj o tym was poinformować. A na ten moment się widzowie będę z wami żegnał i trzymajcie się, siemanko.